Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj postaram się w krótkim materiale omówić zasady działania i najważniejsze funkcje tego urządzenia. To jest kontroler napięcia firmy Jabel, sterownik firmy Jabel, który wykorzystam w swojej turbinie wiatrowej, właściwie w swoim sterowniku do turbiny wiatrowej. Chciałem Wam pokazać kilka parametrów, które to urządzenie obsługuje i co można z nim właściwie zrobić. Omówimy też wejścia, które on posiada oraz jak je programować z grubsza, żebyście wiedzieli też, jak macie zamiar coś takiego kupić, jak się tym posłużyć. Słuchajcie, także zaczynając od początku, zobaczcie, jest trochę wejść tutaj. Każde są oznaczone przez producenta, jest naklejka taka dosyć mało trwała, ale powiedzmy, że się trzyma. A więc tak, pierwsze trzy wejścia, napięcie generowane L1, L2, L3, czyli tutaj podłączamy sobie naszą turbinę wiatrową. Oczywiście nie bezpośrednio, właściwie nie tylko turbinę wiatrową, bo to napięcie nie jest nigdzie dalej przesyłane, to jest tylko i wyłącznie napięcie pomiarowe, więc robimy sobie po prostu podłączenie równoległe z jakimś mostkiem prostowniczym, który wykorzystujemy, jeżeli chcemy. No i to tak naprawdę służy tylko do pomiaru i podłączamy sobie tutaj te trzy fazy, więc dzięki temu kontroler napięcia będzie nam mierzył napięcie generowane i ewentualnie może reagować według programu, który mu ustawimy. Następnie mamy wejścia IN1+ i IN2+. Są to podłączenia czujnika elektronicznego. Możecie tutaj podłączyć na przykład jakiś sensor dotykowy, elektromagnetyczny, czujnik światła, różne ciekawe rzeczy. Słuchajcie, ja tego nie będę wykorzystywał, ale dorzucę schemat pod spodem, pod materiałem, więc będziecie mogli sobie zerknąć, jak to ewentualnie wykonać. Zresztą jeżeli kupicie takie urządzenie, to producent również dołącza do tego swój schemat, więc można sobie ewentualnie sprawdzić, jak to podłączyć. Następne wejścia to są wejścia na wiatromierz. Ja osobiście takiego wiatromierza nie posiadam. Jeżeli chcecie, można dokupić taki wiatromierz, który będzie po prostu tylko i wyłącznie przesyłał tutaj po prostu impuls elektryczny i będzie zliczał na zasadzie takiej samej jak turbina, czyli na zasadzie impulsów prędkość wiatru, co też ustawia się w środku w programie. Następnie mamy zasilanie plus i minus. Zasilanie 24 V. Takim napięciem zasilimy ten kontroler napięcia. No i to mu wystarczy. On będzie zasilany u mnie z przetwornicy step down, która będzie obniżała napięcie z magazynu energii do wartości 24 V.
U góry mamy rząd przekaźników. Słuchajcie, są to przekaźniki od P1, PK1 właściwie do PK8. Oryginalnie PK7 i PK8 są nieaktywne. Właściwie można je włączyć w programie serwisowym, ale da się to zrobić bez problemu. Też pokażę Wam, jak to uczynić. Standardowo 6 przekaźników jest zaprogramowanych oryginalnie jako włączone i tylko wystarczy je ustawić wedle własnych potrzeb. No dobra, słuchajcie, podłączyłem napięcie takie 24 V. Uruchomimy ten kontroler. Podłączyłem też turbinę wiatrową, która w tej chwili coś tam się kręci, więc napięcie jakieś będzie generowane. Jak widzicie, w tej chwili napięcie, które się generuje, to jest napięcie rzędu 20 V, 24 nawet, tam już sobie fajnie skacze. Raz szybciej, raz wolniej, w zależności od podmuchów. Wiatr jest 3,6 metra na sekundę w porywach, więc niewielki, no ale dzięki temu, że mam troszkę większe łopaty, to łapię bez problemu. W każdym razie napięcie generowane jest 20 kilka voltów w tej chwili. To na wyświetlaczu możecie spojrzeć. Przesuwając strzałką w dół bądź w górę, tak jak widzicie, jedno i drugie, poruszacie się po ekranie po prostu. No i w tej chwili przyszliśmy na ekran, gdzie widzimy obroty turbiny wiatrowej oraz prędkość wiatru. Oczywiście prędkość wiatru będzie mierzona tylko i wyłącznie po podłączeniu wiatromierza tutaj w tym miejscu. Tak jak wspomniałem, ja takiego nie mam, więc nie pokazuje mi to tak naprawdę w tej chwili nic. Obroty turbiny wiatrowej mierzone są od impulsów, które turbina wytwarza. Ustawia się to oczywiście w programie, w opcjach zaawansowanych. Też za chwilkę pokażę, jak to zrobić. Tutaj mamy dodatkowo jeszcze taki ekran. Ekran, który pokazuje nam numery wyjść naszych, czyli przekaźników i stany tych przekaźników, czyli które są otwarte, które są zamknięte. W zależności jak sobie je poustawiamy, czy mają otwierać się od prędkości wiatru, czy mają otwierać się od napięcia, czy otwierać mają się od prędkości obrotowej turbiny wiatrowej. Tak one reagują w tej chwili, tak? Także tutaj zobaczcie, na przykład w tej chwili mamy stan pierwszego przekaźnika, do którego mam podłączony miernik. Jest zamknięty, czyli jest obwód, przejście jest w obwodzie. Dlatego, że napięcie jest powyżej 22 V, a ja ustawiłem ten pierwszy przekaźnik na 20 V. Więc w tej chwili, jeżeli napięcie generowane jest powyżej 20 V, uruchomi się pierwszy przekaźnik. Tutaj można to sprawdzić, słuchajcie, przytrzymując środkowy przycisk, wchodzimy w opcję ustawień. Mamy ustawienia wartości, czyli wchodzimy w pierwszy, ewentualnie możemy sobie jeszcze najpierw zerknąć sobie ustawienie wyjść, tak naprawdę, bo musimy zdecydować się, który przekaźnik chcemy, żeby reagował na co. Jeżeli chcemy, żeby pierwszy przekaźnik reagował na napięcie, to tutaj w ustawieniach wyjścia będziemy mogli ustawić, żeby pierwszy reagował na napięcie, drugi na przykład też na napięcie, trzeci, żeby reagował na prędkość obrotową wirnika.
Bądź tak dalej na wiatromierz, jeżeli takowe mamy. Więc wchodząc w ustawienia wejścia, mamy wyjście pierwsze, wyjścia czy wejścia, mamy wyjście pierwsze, czyli pierwszy przekaźnik i tutaj ustawiamy, do czego on ma reagować. W tej chwili ustawione jest napięcie generowane. Można zrobić wiatromierz, można zrobić obrotomierz. Ale my ustawimy sobie napięcie generowane i na razie skupimy się tylko na sprawdzaniu tego przekaźnika, bo każdy inny działa tak samo. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, tak samo wszystkie można zmieniać sobie. I szósty, tak? Tutaj w głównym menu można zmienić tylko 6, jak widzicie, i wtedy wychodzi. Przekaźnik siódmy i ósmy programujemy w menu serwisowym. A więc tak, w ustawieniach wyjścia. Jeżeli mamy ustawione sobie już wyjście, czyli chcemy, żeby pierwszy przekaźnik reagował nam na napięcie generowane, cofamy się w takim układzie do ustawienia wartości i wchodzimy sobie tutaj. Widzicie, ja mam wyjście pierwsze zaprogramowane na 20 V. I teraz, jeżeli histereza, bo to się tak nazywa, jest ustawiona na minus, to będzie działało w ten sposób. To nie musi być jakaś wielka wartość. Jeszcze oczywiście napięcie sobie możemy ustawić, tak? Tutaj możecie sobie ustawić 21 V na przykład. Bądź zmniejszyć to. Strzałka w górę, strzałka w dół ustawiacie sobie. Po przyciśnięciu tego środkowego przycisku schodzi Wam piętro niżej. No i tutaj ustawiamy tą histerezę. Jeżeli histereza jest na minusie, przekaźnik działa w ten sposób, że po osiągnięciu poziomu zaprogramowanego, czyli 21 V, dopiero zamyka przekaźnik, czyli przekaźnik powoduje przejście po określonym napięciu, jak tutaj 21 V. Jeżeli mamy ustawione histerezę dodatnią, czyli tak jak w tej chwili, to on będzie na początku do tych 21 V dawał przejście, czyli będzie zamknięty, a po osiągnięciu 21 V otworzy się dopiero, czyli przejście zniknie w tym przekaźniku. Także tutaj jest, tak jak słyszycie, nie wiem, czy będzie słychać. Jeżeli nie będzie, spróbujemy miernik włączyć. Włączymy miernik, troszkę obrócę. Teraz tak, jeżeli tutaj mamy 21 V, ustawimy sobie na histerezę na minus, jest 0. Na plus nie ma, widzicie? Zmiana histerezy. Mogę oczywiście włączyć dźwięk. Ustawimy histerezę znowu na minus, przejście jest. Ustawimy histerezę na plus, przejścia nie ma. Napięcie w tej chwili prawdopodobnie jest wyższe, jeżeli bym chciał sprawdzić, muszę wyjść z tego menu. Ale działa to w ten sposób, że histereza na minus powoduje przejście po określonym napięciu. On tak jak teraz widocznie napięcie spadło i przejścia nie ma, zobaczcie. Jest napięcie 21 V ustawione, prawdopodobnie poziom jest niższy i dopiero jak uzyska 21 V, otwiera przekaźnik, właściwie zamyka go i przejście robi się w obwodzie. W ten sposób sterujemy sobie tym przekaźnikiem.
Ustawione mam oczywiście na minus, żeby przekaźnik był uruchamiany dopiero przy 21 V i wtedy dopiero ten przekaźnik przesyła mi napięcie dalej do układu, którego chcę. Tak to właśnie się odbywa w tym momencie, słuchajcie. Dobra. Przesuniemy troszkę i teraz tak. Każde wyjście od 1 do 6 programujemy w tym menu. Wyjście drugie również możemy sobie ustawić napięcie, ustawić sobie histerezę, czyli tutaj na przykład w tym przypadku, jeżeli napięcie zostanie osiągnięte rzędu 57,8 V, dopiero załączy się drugi przekaźnik i zacznie przesyłać napięcie, tak? Otworzy się obwód, właściwie zamknie, obwód się zamknie i będzie prąd płynął przez przekaźnik drugi. Jeżeli ustawimy histerezę na... Tutaj jest dosyć wysoko, to nie ma znaczenia akurat. Jeżeli ustawimy przekaźnik na wartość dodatnią, czyli chociażby 0 bądź 0,1, w tym momencie do napięcia 57,8 V przekaźnik będzie przepuszczał napięcie w obwodzie, a po osiągnięciu 57,8 V dopiero otworzy obwód. Także dodatnia histereza powoduje, że przekaźnik jest zamknięty od początku do osiągnięcia napięcia, a ujemna histereza powoduje, że przekaźnik jest otwarty do osiągnięcia konkretnego napięcia i wtedy powoduje dopiero zamknięcie obwodu. Trzeci, tutaj widzicie, ustawiony jest do obrotów turbiny wiatrowej RPM, więc tu działa to podobnie. Przekaźnik, histereza ustawiona jest w ten sam sposób, czyli na minusie nie ma reakcji do osiągnięcia konkretnej wartości, dopiero po osiągnięciu konkretnej wartości przekaźnik zamyka obwód. Więc tutaj mamy ustawione 200, można ustawić dowolną wartość, która mieści się w zakresie tego urządzenia. Następnie czwarty, piąty i szósty. I w tym momencie wychodzimy, czyli jest tylko i wyłącznie 6 przekaźników, które możemy z poziomu normalnych ustawień zaprogramować. Dobra, tutaj drugą funkcję przerabialiśmy. Trzecia funkcja to jest skręcanie. Tego nie potrzebujemy tak naprawdę, bo kabel nasz nie skręca się, więc tego nawet nie będę omawiał. Potem mamy ustawienie wyjścia. Bzdura, nie ustawienie wyjścia, tylko wyjście z menu, prawda? Słuchajcie, wychodzimy z menu. A więc tak, w tej chwili napięcie 27 V. Tak jak widzicie, w tej chwili jest przejście w obwodzie, tak? 0, 0, 0. Napięcie spadło do 20 V i obwód się otworzył, więc przejścia nie było przez chwilę. Teraz mamy 21 V. Słuchajcie, 20, zobaczcie, obwód się otwiera i nie ma przejścia. W momencie osiągnięcia wyższego napięcia niż 20 V, Powinien obwód się zamknąć. Teraz spada niżej, więc chwilowo będzie obwód otwarty. Dobra, jeżeli chcemy teraz na przykład zrobić sobie coś takiego, żeby ustawić cokolwiek do naszej turbiny. Ja tutaj na początku miałem też ustawione w ten sposób, że ani nie uskalibrowałem sobie obrotów, ani nie skalibrowałem sobie napięcia. A więc tak, jak to się robi? Przytrzymujemy tym razem nie środkowy przycisk, a strzałkę w górę. Przytrzymujemy ją do momentu wyskoczenia informacji podaj kod. Standardowy kod producenta to są zera same, czyli klikamy potwierdzającym środkowym przyciskiem raz, 2, 3, 4, 5. W tej chwili jesteśmy w menu ustawienia serwisowe. Mamy ustawienia wartości. To są ustawienia wartości przekaźnika 7 i 8. I tak samo tutaj możemy sobie to ustawić, 7 i 8, ale oczywiście najpierw musimy wybrać sobie z menu drugiego ustawienia wyjścia. Czy chcemy, żeby generator, przepraszam, wyjście siódme, czyli przekaźnik siódmy, reagował na napięcie generowane, czyli ta sama analogiczna sytuacja jak do normalnych ustawień, czy żeby reagował na wiatromierz, czy żeby reagował na obrotomierz. I z tych trzech pozycji możemy sobie wybrać. Zostawmy napięcie generowane na razie i tak samo ósmy przekaźnik. Jeżeli wybierzemy sobie już wartości ustawienia wyjścia, to wtedy możemy ustawić te wartości konkretnie, czyli dla przekaźnika siódmego i ósmego ustawiamy sobie zakresy. Jeżeli ustawiłem go na napięcie, to tak samo muszę podać jakieś napięcie. Oczywiście to jest, jeżeli potrzebujemy tą siódemkę, ósemkę i jeżeli chcemy rozbudować nasz układ o dosyć dużą ilość przekaźników, jakąś dobrą kaskadę, to można to śmiało wykorzystać. No i siódemkę ustawiamy napięcie i tak samo ustawiamy histerezę, to działa w ten sam sposób, jak poprzednio omawiałem. Dobra, mamy siódemkę i ósemkę. Czyli tak, wartości omówiliśmy, ustawienia wyjścia też omówiliśmy. No i mamy teraz coś takiego jak ustawienia zaawansowane. I słuchajcie, tutaj w ustawieniach zaawansowanych ustawiamy sobie obrotomierz, czyli żeby sprawdzić, ile nasza turbina tak naprawdę wygenerowała obrotów na minutę, albo ile razy obróciła się na minutę, musimy tutaj ustawić tą wartość. Znaczy nie konkretnie tą, ta konkretnie jest ustawiona dla mnie, ale ustawimy ją po prostu pod siebie. Jak ja to zrobiłem? Ja to zrobiłem w dwa sposoby właściwie. Raz potwierdziło się, ktoś w komentarzu mi napisał, że dla tej turbiny faktycznie jest 6 impulsów na obrót. I okazało się, że tak miałem ustawione, bo wcześniejszym skalibrowaniu tego urządzenia. A ja to wybrałem sobie w inną metodę. Wziąłem sobie charakterystykę generowanej mocy do obrotów od producenta. Tak naprawdę to nie musi być właściwa. Dobra jest też opcja taka, żeby sobie sprawdzić warsztatowo to za pomocą wkrętarki i sobie pomierzyć, jeżeli ktoś ma takie możliwości. Jeżeli nie macie takich możliwości, bądź nie chcecie, to ustawcie według charakterystyki producenta.
Czyli charakterystyka wygląda w ten sposób, taka krzywa to jest. No i ta krzywa pokazuje, przy jakiej mocy ile obrotów turbina powinna mieć. Czyli tak właśnie założyłem sobie, że przy mocy takiej turbina będzie miała taką moc i zrobiłem to trochę eksperymentalnie, czyli ustawiałem sobie tą wartość, sprawdzałem na mój watomierz od mojego sterownika, jaką moc w danym momencie generuje i porównywałem, ile obrotów jest według krzywej. No i tak doświadczalnie ustawiłem szóstkę. Kolega w komentarzach potwierdził, że to jest też szóstka dla tej turbiny, więc udało się ustawić to prawidłowo. Następne ustawienie po naciśnięciu tego środkowego przyciska to jest ustawienie to samo co dla turbiny, tylko że dla wiatromierza, tak? No niestety wiatromierza nie mam, więc nie mogę tego nawet ustawić, bo to prawdopodobnie ustawia się również ilość impulsów na obrót takiego wiatromierza. No ale jeżeli będziecie mieli, to próbujcie sobie tak samo. Można sobie ewentualnie wziąć eksperymentalnie jakiś wiatromierz dodatkowo, obok postawić, który będzie po prostu na zasadzie stacji pogodowej i będzie mierzył wam, jaka jest prędkość wiatru i dzięki temu po prostu ustawicie sobie ten wiatromierz, skalibrujecie równolegle z tamtym. Taka jest najprostsza zasada w zasadzie, jak to zrobić. Kolejne ustawienie jest obrotomierz, otwieranie bramki, szybkość otwierania. Potem mamy tak samo szybkość reagowania bramki na wiatromierz. No i wyświetlanie co 20 milisekund, czyli czas reakcji. Napięcia skuteczne, można ustawić sobie maksymalne. Ustawione skuteczne, tego nawet nie ruszałem, nigdzie o tym nie piszę, więc też nie grzebałem w tym. Zostawiłem tak jak jest, słuchajcie. Dobra, mamy teraz, to jest punkt trzeci. Wchodzimy w punkt czwarty i tutaj możemy sobie zmienić ten kod, który na początku podawałem, 4 czy tam 5 0. Możemy ustawić sobie pod siebie, czyli ustawiamy sobie kod, jaki chcemy. Mogą to być jedynki, dwójki, piątki, to już tak samo jak PIN w telefonie, ustawiacie jaki tam potrzebujecie. Opcja piąta służy nam do skalibrowania napięcia generowanego, czyli tutaj właściwie, zobaczcie, wyświetla nam się w tej chwili napięcie, które jest według tego urządzenia generowane, napięcie zmienne międzyfazowe, czyli napięcie 21 V. Najłatwiej, najprościej zrobić to w ten sposób, że po prostu, ja już to zrobiłem tak, dokładnie tak samo, wziąć sobie miernik, ustawić na napięcie zmienne, czyli ustawiamy sobie miernik w pozycji takiej i jeżeli ten miernik już macie tak ustawiony, spróbujemy to nawet sprawdzić, czy to tak samo reaguje. Lekko poluzujemy śrubki.
które nie chcą się odkręcić. Dobra, jedna i druga powinna też zaraz wyjść. W tej chwili zobaczcie, mamy napięcie generowane 26 V. No i tutaj przyłożę z tej strony międzyfazowo napięcie. Zobaczcie, jaka jest różnica. Oczywiście ten kontroler napięcia nie podaje po przecinku. Nie wiem dlaczego, mimo że ma przecinek 0, to tych wartości po przecinku nie podaje. Ustawiłem go najlepiej jak mogłem. Jeżeli zjadę piętro niżej, czyli do 630 wartość, to podaje błędnie. Jeżeli zjadę do 632, to też podaje jeszcze gorzej, więc ustawienie wartości 631 w moim kontrolerze Jabla dało takie w miarę mierzalne napięcie. Oczywiście reakcja tego woltomierza, który jest tutaj, jest dosyć powolna, miernik działa dużo szybciej, ale jest to mierzalne. Dla niego to wystarczy. To, co on pokazuje, to jest tak naprawdę z delikatnym opóźnieniem, ale sam układ odczytuje napięcie dosyć żwawo, myślę, i reaguje z przekaźnikami dosyć sprawnie. Tak do tej pory przynajmniej mi się sprawował dobrze. Także tak możecie ustawić sobie to, tak? Jeżeli na przykład ustawimy sobie tutaj tą kalibrację na 628, zobaczcie, to ja mam coś takiego. Tam jest 32, u mnie są już tam z 2-3 V niżej. 630, zobaczcie, 33, to jest opóźnienie, jest o 1 V, 2 V różnicy jest czasami. Jeżeli jest ustawione 631, to pokazuje względnie dobrze. I tak samo w górę. Także najprościej jest sprawdzić sobie w ten sposób, czyli doświadczalnie wziąć sobie urządzenie jakieś do mierzenia, czyli miernik, no i ustawić go pod właściwe parametry, tak? Dobra, czyli napięcie skalibrowane. Następnie mamy minimalne napięcie obrotów, czyli ustawiamy sobie, od jakiego napięcia, powiedzmy, musi mierzyć to przy minimalnych obrotach, jakie napięcie gdzieś tam sobie generuje. I koniec, wyjście. I wychodzimy, tak? Jeżeli zmieniliśmy kod, to przy każdym następnym wpisaniu oczywiście musimy już użyć nowego kodu, bo stary kod z 4 czy tam 5.0 nie będzie działał już wtedy. Jeżeli spojrzycie teraz, to wyświetlacz się przełącza z jednego na drugi. Jeżeli chcecie zostawić sobie na przykład konkretnie jakiś parametr, czyli na przykład obroty, ja do tego naciskam sobie ten raz ten środkowy przycisk i w tym momencie blokuje mi się ekran na wartości, którą wybrałem. Na przykład tak jak teraz mamy obroty na wyświetlaczu, które podaję, tak? Jeżeli chcecie na przykład, żeby zobaczyć wyjścia, to po tym naciśnięciu to już raz, to już on będzie trzymał. Jeżeli wchodzimy w jakieś menu i chcemy z tego menu wyjść, to te wartości będą się zmieniały. Przynajmniej tak robiło.
Czasem robi, czasem nie robi. Ewentualnie jest jakiś inny. Widzicie, zmienia się. Teraz się zmienia. No, czyli górna strzałka, obroty się zmieniają, dolna strzałka, obroty prawdopodobnie trzymają się. Znaczy nie obroty, tylko wyświetlacz trzyma parametr. No, to jeszcze lepiej. Także tak działa kontroler, który tutaj widzicie. Ja wykorzystam kilka wejść, prawdopodobnie dwa na razie, zobaczymy. Pierwsze wejście będzie mi mierzyło napięcie i załączało tak naprawdę dojście z turbiny wiatrowej do mojego sterownika, czyli ja ustawię sobie tak, że po określonym napięciu, tam powiedzmy 18-20 V, otworzę mi obwód, wtedy przekaźniki mi otworzą wejście z turbiny do sterownika mojego. A następny będzie na przykład jakimś zabezpieczeniem na hamulec w razie określonych obrotów bądź napięcia generowanego również. Jeżeli powiedzmy będzie bardzo silny wiatr, to automatycznie będzie mi uruchamiać na kilka sekund hamulec. Tak to myślę, że powinno działać. To wszystko, słuchajcie. Życzę Wam powodzenia ze sterownikami. Ten nowy kontroler pojawi się wkrótce na kanale. Nie wiem, czy dzisiaj jeszcze zdążę coś nagrać, ale dzisiaj już go na pewno nie wrzucę. Aczkolwiek obserwujcie, bo będzie, myślę, dosyć ciekawie działał. Jak na razie póki co dobrze się sprawuje, więc można to powiedzieć, że projekt dosyć udany. Także chyba tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. No i do następnego filmu.